Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Sprint Rowery. Ulubione sklepy rowerowe w Polsce. Denis, co się stało tam na scenie, że taki tutaj wszedłeś zdenerwowany?
No ten po prostu nie nazwę inaczej, brudna, obleśna, już to wygląda jak Sid z bajki, wiesz co Sid, epoka lodowcowa, nie? Wygląda typowo obrzydliwy Sid z bajki, nie?
Oglądałem. No.
No co, uderzyło moją kobietę, uderzyła jeszcze i z tego, także jej mocno, a to jest babsko i jest to koń, to nie jest zwykła dziewczyna, to jest taki taki babochłop, kurwa, wysoki, kurwa, cięższy, wypali, no to kurwa, czuć, nie? Wiadomo, Sandra tam mówi, że nic tam jej nie było, żeby jej teraz oddała i tak dalej, ale samo to, no kurwa, wiesz, spojrzysz na Sandrę, taka dziewczynka, Sandra dziewczynka, tam taki kurwa wielki, nie? Ale ogólnie, no chujowo się stało, nie? No chujowo się stało, nie chciałem, no i się odpaliłem na kurwa, nie?
I co zrobiłeś?
No nie sam kurwa się, wiesz, zwyzywałem, nie?
Aha.
Sorry, że tak przeklinam, ale no nie przepalam tego, że ktoś bije moją kobietę, wiesz.
No ale to młody wypika, także spoko, nie?
Sorry, że tak przeklinam, ale po prostu ktoś uderzy moją kobietę, myślę, że każdy by się Sandra, wiadomo, przegięła, obraziła jej mamę. Oczywiście za to przeproś.
No to też nieładnie, no.
Tak, ale ona oficjalnie mówi, przepraszam, bo nie fajnie, wycofuję te słowa. Bardzo tego Sandra żałuje, no, przykro jej, nawet ona jest taka, żeby zadzwoniła do jej mamy i powiedziała przepraszam, no bo nie chciała tego, nie ma ona nie obraża innych osób i tak dalej, nie? Co, słychać, nie słychać?
Nie, spoko, nie, ten, tylko poprawiłem.
No, więc Sandra przeprosi.
Tym bardziej, że widzisz, tym bardziej, że sama była kiedyś wciągana w te internetowe, no nie, dramy.
Nie, oczywiście tak, ale wyobraź sobie, że na przykład taka osoba jak Magda mówi do niej, ty berlińska i ona, a twoja stara. Kumasz, o co chodzi? Bardziej to było tak. Ty na przykład mówisz do mnie, ty toruńska, ja twój stary, twoja stara po prostu. I wiesz, o co chodzi? No przeprosiła, bo zrobiła jej błąd, no i tyle, tak?
Emocje sięgnęły zenitu, co już?
Emocje sięgnęły zenitu, też zestresowała się kamery i tak dalej. No nie fajnie powiedziała, ale fajnie, że przeprosiła od razu i tak dalej. Także na każdym wywiadzie tam ona już powie, zapyta się jej, co ma tam do powiedzenia. Ale no nie, to nie jest powód, żeby bić babę, nie? No trochę i kultury, nie? Facet facetowi, no spoko, ale no baba babie, to jest taki koń jeszcze, koń, wiesz, o co chodzi?
Słuchaj, mogła się zdenerwować i to nie ma co, skończmy ten temat.
Ja rozumiem, ale na przykład, jakby ktoś wyzwał moją mamę albo coś w takim dziwny sposób, jak powiedzmy ubliżam, powiedzmy, no nie wiem, ale poczekaj chwilę, powiedzmy ubliża mi teraz, o, Filip Wątkowski mówi to, tamto, ja mu obrażam, ty berlińska, ty on powiedział, twoja stara to po prostu nie miał tego w głowie, nie miał tego, że to mówi chlapacza i mu wyłamuje szczękę.
Magda jest przeproszona. Odpaliłbyś się. No.
Ludzie by co powiedzieli? Co byś powiedział? No, mogłeś mu tego nie zrobić, masz jutro walkę. Tak byście wszyscy gadali. Tak zawsze gadaliście, jak ja kogoś biłem, po co to było niepotrzebne i tak dalej.
Dzień przed walką na pewno.
No właśnie, no to zrobiła to dzień przed walką. Mogła jej szczękę złamać przy otwartej buzi, naprawdę gonga mocnego i jeszcze z tego, wiesz.
Wiesz, co jest najgorsze w tych wszystkich freak fightach, stary? Że tutaj nie da się zrobić jakichś zasad, bo tu jest tyle emocji, każda wypowiedź jest inna, każda sytuacja jest inna i to nie jest wszystko takie zero-jedynkowe. Jak przed jutrem?
Nie no, ja to ja nie no, niszczę go, niszczę go. Jutro go, słuchaj, jestem tak silny, tak jestem wytrzymały, tak jestem dynamiczny, tak pracuję na nogach, normalnie prawdziwy bokser jest teraz.
No.
Naprawdę zobaczysz jutro, jak go wgniotę. Ten łeb to mu wgniotę w klatkę, nie? Naprawdę, zniszczę go.
Tylko mnie najbardziej martwią, żeby nie było wykorzystywania na siłę tych trzech knockdownów, tylko żeby to się skończyło naprawdę no limit knockout.
Nie, skończy się szybkim knockoutem. Maksymalnie to 5 minut potrzebuję. Potrzebuję maksymalnie 5 minut, nie?
A tlenu masz na tyle?
Ja 2,5 miesiąca temu wytrzymałem z Hamanem 5 minut, tu co chwilę wojna, co chwilę tu. Boks, mnie boks w ogóle nie męczy. W ogóle ja sparuję z chłopakami, mnie w ogóle nie męczy ten boks. Nic.
Sparring to nie walka.
Ja sparuję z koniami, ziomek, a nie tym szczurem, kim.
A z Ojczurkiem sparowałeś?
Z kim? No tak.
No z tatą. I co?
Nie, spoko, nie. Oszczędzałem dziadka.
Ta, na pewno. Ja to myślę, stary, że... Albo dobra, nie będziemy tego podjudzać.
No.
Jutro sobie pogadam, może z Dawidem, no tego podpytam. A jak typujesz w ogóle main event? Tazy kontra Alberto?
Nie wiem, ta się przegrać. Jest to zwykła.
Dlaczego?
Zwykła, męska. No słuchaj, no nie słyszałeś, jak obraża moją kobietę? No
A, coś
nie ma łeb koło mnie przychodzi, się uśmiecha, a ta kobiecie nie? Naprawdę ci mówię, że chętnie bym go wjechał i bym go łeb, ale no, dostanę karę finansową zaraz i będzie nie?
O kurde, to tutaj się narobiło teraz. A to dlatego była ta ochrona.
No. Nie chcę na niego patrzę, bo go jak żabę.
Ale to teraz wydaje mi się, że to jest naprawdę walka, która może podgrzać, bo Tazy też się za język nie gryzie.
No słuchaj, teraz te zasady, co on powiedział, że na moją kobietę zamiast do mnie nie burzyć, to burzy w kobietę, bo wie, że przez to walkę dostanie, nie?
A wy sobie tam żartowaliście na konferencji z Tazem.
No tak, bo ja myślałem, że wszystko jest okej, ale zobaczyłem później wywiad, jak on gadał o mojej kobiecie, to aż mi się żygać zachciało, nie? Zasad.
Czyli co, w tym roku walka?
No szybciej, nie? Nie, ja go po walce od razu, nie?
Nie no,
A ja jeśli w niego zobaczymy, czy jest charakterny chłopak, czy się nie go się w walce, od razu go nie? Zobaczymy, jaki będzie mocny, nie? Po.
nie warto sobie robić problemów. I jeszcze jedna sprawa.
Mam za sprawy rodzinne, takie rzeczy i idę w ogień.
Widzisz. To jest to, o czym właśnie mówiliśmy na początku.
No. No tak, ale on to robi perfidnie.
No.
Ona to zrobiła z przypadku i przeprasza, a ten łeb nie przeprasza.
A mieliście jakąś rozmowę właśnie, czy nie?
Mordę, z nią rozmawiał. Słuchaj, Sandra przeprosiła, a ta wyzywa, ubliża kobiecie i nie przeprasza. Chuj mordę w ogóle.
Ostatnia sprawa.
Taki kurwa biały kurwa wygląda.
Odpala się. Ty, a ty nie miałeś podobnych włosów?
No ale to, bo to kurwa po mnie papuguje cały czas.
Na walce z Omielańczukiem?
Oni nie mają swojego stylu, wiesz.
Denis, jeszcze jedna ostatnia sprawa króciutko. Don Kasjo odpala się na ciebie też mocno w internecie. Co z tym przeciwnikiem?
No, nie zauważyłeś, że on też na moją kobietę zaczął gadać?
Którym?
No kurwa, co wstawił ostatnio na X-a?
To musiało mi umknąć, naprawdę, nie wiedziałem.
No to ci umknęło, bardzo brzydko, bardzo, bardzo brzydko się zachował, ubliżył jej, ci powiem, kurwa, w szoku niech się ciągnie, nie?
A co wstawił? Ja widziałem tylko wczoraj.
Ty, ale oni teraz nie potrafią do mnie bić, tylko biją dziewczynę, która nikomu krzywdy nie zrobiła, nie?
Nie widziałem tego. Okej.
To są k***y, nie? A może w Toruniu będzie walczył? O, to na pewno się spotkamy. Gdzieś.
Aha. No, może być ciekawie. Widzowie, jutro kupujcie pay-per-view. Denis Załęcki, dzięki. Trzymaj się.
Dzięki.